Chippy, chippy, chippy. Chippy, chippy, chippy.
It's getting chippy.
So did you buy the or
Yeah, he's grown.
You bring your key?
No.
You have to bring your key because we're gonna use your car.
Okay. It's in the backpack.
Okay.
A tutaj właśnie mieszka to typowa australijska chata. E, jeden poziom tylko. Palemki. E, troszkę ogrodu. Dzielnica bardzo czysta i spokojna. Super miejsce do mieszkania. Zobaczcie. Idziemy na zakupy. Raz, dwa, trzy. Dziewczyny stawiają. Zakupiłem, proszę bardzo. Niech Australijczycy i Filipińczycy wiedzą, co jest dobre do wypicia, bo oni tylko preferują i pili wcześniej Absoluta albo Smirnowa. Niech poczują polską ognistą wodę. No i dalej nie wiedzą, co mają kupić.
Ready ko, di ko isog na dahil sukarap, sukarap, ano ba? Palahubog ba? Palahubog ba sa ako? Oo, ay barato. No, three thirty-three, four thirty-five. Mahal ilang inana. Sa walay crack day tag four kabuk ana.
Cheap, cheap.
Inani ba ba ko gadala ko dapat inani. Lahi mo gud brand ko. Inani ba? Soju.
No to jest japoński wynalazek.
Pareha man good Jinro.
Taka wodnista e, wódka, nie lubię tego.
Oh, sige ka na ra. Dai mi dore mo wala ka lang
O.
Sarpusi ra.
Oh, this one, yeah.
Kene og kene?
You like this one plus some vodka.
Dayon kene?
Yeah.
Nakatilaw na kani? Jägermeister. Unsa unsa na? Jägermeister shot ni siya pero sige. Sure ka?
Jägermeister is okay, but not too much.
Ayo sa akin sa
No ciężki, ciężki wybór. Wcale się nie dziwię. Zakupy udane. Wszystko mamy. Ja najbardziej się cieszę z tego, że e, gospodarze spróbują polską wódkę po szocie. Lecimy dalej. Niedługo zaczynamy celebrację. Girls, careful the Polish vodka, please.
Mine, Andrew,
Careful, careful. Important.
Mine, mine, mine.
<laughs> Very important. Jeszcze wejdziemy do seafood. W Australii jest tego bardzo dużo. E, w przystępnych cenach. Zawsze świeża ryba. Wchodzimy do lodówki. No i jeszcze troszeczkę musimy zaopatrzyć się w seafood, ale to jest zimno. Duży wybór. A, proszę bardzo.
Wa man ni naluto, di ba?
Jak to Filipinki uwielbiają e, rzeczy z oceanu.
Pura sa munggos, sagol.
Takie ciekawe ryby można tutaj kupić. I takie.
Ano na yung munggos?
Proszę bardzo. Ale tu zimno. A, i mięso nawet można kupić. dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt per kilo. To jeszcze kolejna. Co wybrały? A, jakieś ryby. Małe. Pinkis? Pinkis? A to zobaczcie, jakie malutkie ryby.
two four six, tagduha ta oh.
The white, white. dwadzieścia dolarów za kilo. Jeszcze ładują, jeszcze, jeszcze mało. Dawaj więcej. A tutaj jest pokazane, jak kiedyś wyglądał targ w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym. Handlowały tylko kobiety. No i ostatnie zakupy w sklepie filipińskim w Australii. Zobaczmy, co tutaj mają. Dziewczyny w żywiole, bo znają wszystkie produkty. Hello. Moringa.
Hoy, di ta mangayo ka ng ilahang sana ilang Amerikano.
Okej. Okay.
Sa?
Warzywa.
Ano daw?
Tak wygląda filipiński sklep w Australii.
Talong. Talong, paksiwon.
Mango.
Kani o niya.
Dobra, będziemy kończyć zakupy na tym sklepie.
Happer man sa ginamos.
Zobaczcie, bardzo żyzną tutaj mają glebę. I hodują melony na przykład. Wow, sporo tego. Zatrzymaliśmy się, żeby zrobić małą sesję zdjęciową. Grace, would you like to TikTok?
TikTok ta, TikTok ta.
Fajne jest to Queensland. Nie spodziewałem się takiego urodzaju tutaj. Mimo to, że jest tutaj cieplej niż w South Wales. To zobaczcie, rolnictwo hula. Super. <laughs>
Ah, what? You want a photo? You too. You want a photo, Andrew, or no?
Fajnie, bo Filipinki cały czas się brechtają.
Bitang tulo, bitang tulo.
<laughs> Bardzo lubię, bardzo lubię z nimi przebywać.
Three of us. Andrew, can you take a photo of the of us, three of us? Di, guro na siya kay.
Together forever. It's not picture, it's video. <laughs>
Ay, kami mo, di di Mailan na siya blind.
A tutaj w tym mieście Bundaberg znajduje się fabryka, w której produkują słynny na całą Australię rum. Fajna butelka, przy której można sobie zrobić zdjęcie. Zaraz wejdziemy sobie do środka i spróbujemy tego rumu. Przyznam szczerze, że nigdy nie piłem, choć bardzo dużo dostarczałem tego rumu do klientów, do Australijczyków, więc musi być bardzo popularny. Rum ma trzydzieści siedem procent alkoholu, a fabryka powstała w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku. O, to ma tradycję.
Pinaog sa kuan.
Oczywiście foto, foto, foto. Musi być.
Padayon action. Sige, padayon.
Zastanawiam się tylko, dlaczego biały miś jest patronem tej butelki. Może dowiemy się w środku.
Muambak ko.
Dobra, trzeba jej spróbować tego rumu. A, a rum jest ok z kolą. Strzelę sobie jednego shota i wam powiem, czy mi smakowało. To Order here. We can sit here or have a look.
Yeah, I I think we can.
Okay, spróbujemy sobie tego rumu. Bundaberg. Cena dwanaście dolarów. Shot wygląda tak. It's strong? Tasty good. Cheers. Wow. Wszystko można kupić związane z tym rumem. Koszulki. O. To jest ten. O. A taką koszulkę to możemy sobie kupić. How much is it, mate?
It's like that.
Mhm. O. Fajnie, tylko tematyka tego rumu. O, to piłem. Chyba to, to. Butelka pięćdziesiąt pięć dolarów. W przeliczeniu na złotówki jakieś sto pięćdziesiąt złotych. Kapsy. To coś lepszego. Ha, to fajne. Zobaczcie. Nice. So I can buy this one or just...
Yeah, it's for sale.
Let's say, oh, fine. Hey, it's empty. <laughs> Uh, can you tell me why is uh, the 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 white Yeah.
The polar bear? Uh, excuse me? Do you know why Bundaberg Rum chose a polar bear as the logo mascot?
Certainly do. Uh, back in the uh, sixties, seventies, um, our boardman, uh, head of board, um, was looking for a reason to encourage the Southerners to purchase the rum. Southerners thought um, rum was something you drank in the tropics.
So he thought about it for a bit and decided that the fairy penguin just wasn't gonna cut it. It does come off it, it's a fairy penguin. So he went back and thought about it some more, and his family name means bear. So he adopted the polar bear. Polar bear has been with us ever since.
Mm.
Amazing.
And the Southerners are now drinking rum.
Worldwide, it seems.
Oh,
Exactly.
Hey.
okay.
There you go, can't keep a bear down.
Thanks very much.
Thank you. Proszę bardzo. Do wyboru, do koloru. Każda butelka jest opisana i wszędzie jest informacja, e, jak możemy z tego robić drinki. Tak, to nie wiedziałem, że e, jeden rum ma tutaj tyle różnych odmian. Bardzo dużo ludzi tutaj to odwiedza. Super, super miejsce. Dwie szklaneczki z taką naprawdę fajną grawerką. Kupimy za trzydzieści pięć dolarów. sto złotych. No tanio nie jest.
Beer. Rum.
Who want to buy for me t-shirt?
It's faded. Darling, oh.
Uh, how much is the t-shirt? I didn't see the... How much is it?
It is. I don't know. Sure ka mo testa?
I think expensive.
There's no Picture ta, Mads.
Here everything is expensive.
Mapatag pre-test ba? Magpapahit test ba? Nya ram, nya magpa-picture ta sa mga magainom pa tag basa.
Proszę bardzo. Czekoladki można kupić na bazie tego rumu. Tak samo tutaj. Czekoladki na bazie tego rumu. I tak dalej. I tak dalej. No fajnie to wymyślili.
Banana toffee.
Nice, good memory.
Chocolate.
Well done. Banana toffee's the best one, in my opinion.
Ito lagi ta.
twenty-four dollars, thank you. And I'll just get you a couple of waters too. Have a bit of water in between each flavour to rinse out a little bit. They recommend.
Alright, thank you very much, Minnie. This is the rum ball. This is chocolate. Sorry, sorry. Andrew. That's salted caramel. Salted caramel. That's chocolate. That's chocolate. Rumble. Free rumble for Andrew.
Wow. For me?
Yes.
Okay, thank you very much. And uh, Tagay, yeah?
We'll wait for Sheila. Can you get one water, please?
I need the water, yeah?
Hey, good on you, team. Thank you very much.
Okay, here, here, here.
Here, okay.
All right.
All together. Tagay!
Uh,
Cheers! Oh my God, like Kahlua. Coffee is very sweet and tasty nice. I not feel some alcohol. Yeah.
Chocolate iya? Chocolate ako. Oh, ko na iya. Banana.
Taste it. Salted caramel. Ako ah, lami. Tamis. May recommend na banana cream. Manglingkod ta, manglingkod ta.
Grace, how tasty the rum?
Taste, taste good.
What you like?
Tastes good. I like the banana one.
The banana. Okay, the banana is favorite.
Yes.
Tom, what, what about you? Which one is favorite?
The banana.
The rum. The banana, same. Okay.
The best seller.
And Krista? Which one is your favorite rum?
Chocolate.
Chocolate. Okay, okay. Very good. The chocolate and banana is favorite here. We are high recommended. <laughs> Opuszczamy tą pyszną fabrykę. Fajny jest ten rum, tylko oczywiście trzeba go z czymś mieszać, bo przetestowałem pierwszą szklaneczkę z samym lodem, to tak nie bardzo. Ale później jak zamówiłem z jakimś tam innym smakiem bananowym, to nawet fajnie to współgrało. Tom, where I am?
Hello. Hummock Lookout.
Can I have a look? A,
Careful.
proszę bardzo. Takie widoki. Coś innego.
His family, and as a young man made his first attempt to fly in a glider on Mon Repos Beach. His first solo flight from Britain to Australia in nineteen twenty-eight, in record time, was an amazing feat. He became an Australian hero. Sadly, the late squadron leader, Bert Hinkler, was killed in an air crash in the Italian Alps only four years ago. We remember him as being thoroughly courageous without being reckless. As a pilot, he knew exactly what he and his machines could do. It is fitting that this beautiful memorial should be erected on the highest point in the district.
Dai pawa sa dai kay suloy siya.
Dzisiaj sklepy australijskie z alkoholem bardzo e, busy. Wygląda to tak, że wjeżdżasz autem i z samochodu robisz zakupy. Obsługa przynosi prosto do auta to, co zamawiasz, kasuje i odjeżdżamy dalej. Tak się kupuje alkohol w Australii.
Przed chwilą jakaś drama w takim spokojnym miejscu, nie wiem, o co chodziło, ale ktoś kogoś gonił i ktoś <laughs> krzyczał. To jest sklep z alkoholem. Także być może poszło komuś o, o coś po jakimś, powiedzmy, upojeniu alkoholowym. Nie wiem, pierwszy raz coś takiego się tutaj spotkałem, ale w tej chwili wszystko w porządku.
They had ice at the place where we went. Damn it.
Takie lodówki to mi się podobają. Kolejny dzień w Queensland. Mamy pierwszy styczeń dwa tysiące dwudziesty czwarty. E, idziemy sobie na plażę, czyli nowy rok. Zaczynamy od plażowania. Grace, how are you today in New Year?
Good, good. New year, new life, new experiences, new, new year's resolution.
Of course. But same problem.
Same.
<laughs> We cannot like drop problems just like that. But of course, we start to positive.
Mm.
And we start from beach today.
Mm.
We have first January two thousand twenty-four. Welcome!
Welcome.
Plaża nie jest duża, ale wiadomo, fajny piasek. Fale nie za duże. Ludzi jakieś dwieście osób. Także jak widzicie, wszyscy Australijczycy zaczynają nowy rok od plażowania. To jest tutaj normalne. Nawet dzisiaj nie ma słońca, ale jest parno. E, temperatura jakieś dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem stopni. Woda ciepła, o kurczę, fajnie. Zaraz do niej wskakuję. No i rozpadało się. E, pierwszy raz pływałem w takim dużym deszczu w oceanie. Fajna woda tutaj jest. E, dosyć ciepła. Inna niż w Sydney. W Sydney jest bardzo zimno. Grace, how was the water?
Warm. The water's warm.
Wow.
It's very good.
Yeah.
Very nice.
E, Grace też pływała. Robi to rzadko. Także woda naprawdę musiała być fajna. Ale spadamy już, bo naprawdę cały czas pada. E, godzina w wodzie nam w zupełności wystarczy. A oto droga z oceanu do parkingu. Jak widać, wszystko mokre. Uciekamy. O, niedługo rzeczka nabierze wysokości. Zamieni się w wirujący potok. A tutaj już blisko do naszego Porsche.